To łysek czy co to? Nie.
Nie, to jest roller jakoś czy co.
Aha, aha.
Robiła.
A. Aha.
Nazw jest.
No tak. A i jak to pan ceni? Coś takiego?
No 20 zł.
20 zł. A te widynki?
To 30.
Za sztukę.
Nie, za parę.
Za parę. To takie.
Za całe 14 to wiesz.
Jeszcze szarymi ogonami.
Stówkę.
Za parę?
A białe?
80.
A pocztowe w jakiej cenie?
20 zł.
Za sztukę. A czepelki?
Proszę?
A czepelki?
Ja je kupiłem.
A, kupię.
Ja je kupiłem. To dla siebie.
Coś nowego w gołębniku.
Tak, wymiana lekka.
A.
Lekka wymiana.
No ten winerek.
A winereka ja też kupiłem, bo też go nabyłem.
A. A.
Te trzy nabyłem.
A.
A jednego sprzedałem, a trzy nabyłem. Dobry handel.
O, dobry handel. <laughs>
A na zimę miało się zmniejszyć.
Tak to czasem wychodzi.
Ale człowiek przyjdzie i tak się zarazi, tak kurwa. A może będzie dobrze, może będzie fajnie. I coś innego.
Coś innego, tak.
Przepraszam, 3, 4 nabyłem.
O!
Przepraszam, bo tutaj jeszcze tego nabyłem z Kubańca. Gdzie on jest? O, nefka, tego nefka nabyłem.
Tego.
Tu pan dla kogoś tak fotografuje, czy dla siebie?
Co, że polatali tam w tej klatce.
Ale w Warszawie prezes od razu przyjechał do Białegostoku 30 tysięcy wtedy,
Podyszku nikt nie chce dać.
Podyszku.
Tak.
ze 30 lat temu,
I chętnego brak.
Podyszku nikt nie chce dać.
czyli ze 30 lat temu przyjechał 30 tysięcy prezes. Kurwa, wchodzi kurwa jajka.
Nie chcę podyszku. Podyszku.
Chodzili,
Ciekawe, po ile tutaj.
Pogadali sobie, trzeba jechać do domu.
Właściciel gdzieś poszedł.
O ja pierdolę, no. Zaraz mnie zdenerwujesz teraz to mnie zdenerwowałeś. Już teraz to nie. Teraz to normalnie nie. Kurwa mać, nie, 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 nie. Nie, muszę się kurwa napić obydwaj dobrze, bo...
A jak pan ceni te niemieckie wystawowe? Za parę? Za parę. A tutaj widzę mefeczki. Żółte.
80.
80. Za parę. A taka parka?
100 zł.
100 zł. Takie baranki.
A to ojciec ci zrobi, ojciec ci nie zrobi. No ale jak na przykład konfliktu nie ma, nie możecie sobie postawić coś wynieść, to wiesz, szafę to zamkniesz, to ci się nie później nie ten.
Ja przepraszam, w jakiej cenie takie baranki młode?
Takie trzy dychy.
3 dychy. A te duże?
130, 100, 120, zależy który.
130. Aha.
Z tej strony pan zajdzie zrobi to tak lepsze ujęcie może słońce.
No tak, za słońcem.
Także ten, mi po prostu jej szkoda, jak tam bym pomału wysadziła, to bym już może ją sprzedała, ale teraz meble wysadziła, bo oni sobie tam zrobili sypialnię i wiesz, i mówię, no to stała jak siema, to może skręcili i postawili.
No ale te niedorozwinięte pisklaczki, jaka to cena? Ja bym się chciał dowiedzieć.
Po trzy dyszki, po trzy dyszki.
Po 3 dyszki za sztukę.
Za późno wam przyjeżdża, nie? Bo już koniec rynku.
Się zbiły w kółkę.
Miałem jechać.
A te tutaj baranki? Te baranki po stówie. A tutaj takie koguciki.
To są kury nioski z dużymi grzebieniami.
Aha, taka sytuacja.
No, dużymi grzebieniami.
I jaka to cena takich?
Po stóweczce.
Za sztukę.
No.
A te z takimi czapkami jakby takie?
No to tak, jakieś tam mieszane, może z jakimiś czubatkami.
A. I jak to cenowo coś takiego?
Po 5 dych.
Po 5 dych. Za sztukę oczywiście.
Za wszystkie.
Za wszystkie, no nie, no. Króliczki.
Już się wszyscy zbierają,
No ja już się zbieram.
A te króliczki?
Po 3 dyszki.
Po 3 dyszki. Te ciekawy kolor.
Tak, ja tego do siebie.
A perliki jaka cena?
Po 8 dych.
Po 8 za sztukę.
No.
Te srokacze też?
Po 50.
A, te po 50.
Co potrzeba?
Po ile te perliczki?
A ile pan da?
Tutaj kura.
To zwykła
Zwykła nioska, no. 28. Broiler też 28. 6,5 tygodnia broiler. I kaczuszki po 50.
A może numer telefonu, czy niekoniecznie?
To może podam, tylko muszę odczytać. 517 548 190.
No i jak to mówią, mamy to.
No, mamy.
<laughs> Zapraszamy do kontaktu, jeśli się coś spodobało, jakieś pytania, tak.
Dzwoń teraz, odbierze telefon. Odbierze telefon, dzwoń jeszcze raz.
I jaka cena tego baranka? A, 140.
Ciekawe, jak ona się chodzi.
I on może mieć, duży wygląda.
Na następny tydzień.
Tak, bo kotna jest samica.
Ale dobrze się tak kociła.
Już ona wysoko
To pada jest.
Co? Chowała? Nie.
Dlatego.
Widać, że ona kotna jest.
Tak, ona
Ten mniejszy?
Się chowała, nie?
100, stówę.
Stówę tylko. Małe.
Po 20.
Po 20.
Dobra, trzeba.
To nie miniaturki, normalne.
Tak, Nowa Zelandia.
A u panów jak tutaj cenowo?
Po 50 zł te.
Tu po 5.
Samica. Z dorosłych już. Stówkę.
To te, jak to te?
Mieszanka taka.
Aha, mieszanka. Z tymi...
Miniaturki obok są.
Na te miniaturki w jakiej cenie? A to kurde, fajne takie.
Po 50 zł.
Żywe.
To z takich małych po 25 zł. Tu znowu z miniaturek już jest prawie dorosłych. Jutro będę w Łomży, to jak nie to może ktoś przyjechać, obejrzeć.
Jutro będą w Łomży, to można przyjechać, obejrzeć, zakupić, tak.
No. 100% nie daję, że będę, ale
Aha.
80.
Aha.
Nie wiadomo, czy wstanę. Po 40 te.
40.
Tu z termondów, czystych termondów, po 45 zł. Zostały trzy samice same. Tu miniaturki znowu dwa mioty, białe i takie żółte.
To miniaturki i te też.
Tak, też po 50. No chyba, że w hurcie to trochę taniej, nie?
Jakby ktoś brał wszystkie, tak, czy większą ilość.
No.
Aha. Zainteresowanych zapraszamy jutro do Łomży.
Zapraszam.
Kury. No w jakiej cenie kura?
40 zł.
40 zł.
I taka roczna po 20.
No. Ta się niesie, ta jeszcze pewnie nie.
Nie, ta trzeba poczekać 4 tygodnie do miesiąca.
No.
Miesiąc czasu to.
I będzie jajko. Jakiś kontakt może chce pan udostępnić?
Słucham? Nie, tam a pan na co to zbiera tak?
Niekoniecznie. Ziarna, mieszanki.
To trochę inne ziarno. 8 zł. To pewnie sztuka 5 zł. 400 zł taka parka. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do subskrypcji, zostawienia łapki w górę. No i oczywiście podbicia tego filmu. No i do zobaczenia jutro w Łomży. I taka parka młodych. Jakieś pytania, komentarze, sugestie. Piszcie. Piszcie, komentujcie. Pozdrawiam. A w jakiej cenie taka borówka?
Po 25 zł.
Po 25 zł. O, duża. Duża.
25 zł. To pewnie różne odmiany są.
Różne, tam 7 odmian jest.
Borówka wysoka. A owiec w jakiej cenie?
30 zł ćwiartka, 120, to jest zimowy owiec.
O, zimowy.
No, no.
O. To w jednym i w drugim zimowy, czy to mieszam?
To jest mieszanka, jęczmień, owiec i pszenica.
Aha, a ten zimowy.
A to jest owiec zimowy. Tak. To w tamtym roku braliśmy go tam, trudno było kupić. Drogi był ten owiec. I zasieliśmy, nawet wydanie niezłe. I ciężki, tak jak piach. Patrzę, 25 kg po deszczu cięty.
Ciężejszy niż tamten, niż jary?
Tak, ja widzę po nim, że tak rękę wziąć, no i niż jary nawet, bo jary to musi być niezły owiec też, żeby 25 kg wszedł, wiesz.
No tak. No tak, no 50 do takiego worka, do tego półmetrowego, to nie wejdzie.
No a to sporo brak jest tutaj do tego. A tu 25 kg patrzę i taki o, tyle jeszcze zasypu jest, o, zobacz. I nie ugija.
No to jest... Lepszy. A pszenicka w jakiej cenie?
30 zł na 120.
120 też. No słyszałem tylko o nim, że jest zimowy, ale jeszcze nie spotkałem się z takim.
I worek 25 jak irga.
Aha, irga droższa, 25.
No trochę droższe, ale tam w tym roku to się oddaje za co ludzie chcą. Bo narosło trochę.
Aha, o. Tylko irga droższa, 25. Tak, reszta po dwie dychy. Za co ludzie chcą? Dlatego, że no, na rynek można ponegocjować cenę. Cenowo tak owiec?
30 ćwiartka, 120 metrów.
30, 120 metrów. A pszeniczka?
40. I jęczmień?
120, 140,
I kukurydza?
120, mielona 140.
A tu jakaś mieszanka, tak? Kukurydza z...
No tam mielona 140, cała 120.
Aha. A żyto?
90, 80.
80.
Czyszczone 90.
Aha. Aha. Czyszczone 90.